Siemaneczko, z tej strony Maciej, mamy wtorek, 26 lipca. W dzisiejszym odcinku chciałbym krótko powiedzieć na temat jęczmienia, podsumowanie. Nie chcę tutaj już wstawiać jakichś ujęć z drona ani z koszenia. Chcę zamknąć temat jęczmienia browarnego, bo już zakończyliśmy koszenie. Teraz została nam tylko pszenica i rzepak. Jestem po dwóch transportach do Gołanczy, gdzie sprzedajemy jęczmień browarny. Weszliś w ten film, bo pewnie chcesz się dowiedzieć, za ile sprzedaliśmy jęczmień, także ja już znam cenę, już się dowiedzieliśmy, jak to wygląda. No i tutaj też wam nie powiem dokładnie tej ceny, bo jest to, widzę, że kwestia indywidualna. Tutaj każdy klient ma inną zaproponowaną cenę, zależną od parametrów, od ilości, od tego, czy zboże jest dowożone własnym transportem, czy transportem firmy. Też nie chciałbym wywoływać jakiejś tam później burzy, czy rozdmuchiwać jakiegoś tematu, bo mogą znaleźć się rolnicy czy osoby, które będą się czuć w jakiś tam sposób w ich mniemaniu pokrzywdzeni, że dostali mniej lub więcej. Ta cena za jęczmień browarny jest zdecydowanie wyższą ceną jak za jęczmień paszowy. Tutaj ta cena kształtuje się faktycznie na aktualnie cenie pszenicy, co jest, powiem wam szczerze, że dobrą ceną jak na ten okres. I ta cena waha się od 1400 do nieco ponad 1500 zł. Także tutaj już nie będę tutaj wnikał w szczegóły. My mamy zaproponowaną cenę prawie 1500 zł bez kilku złotych, jeżeli mam tu być z wami szczery. Wiem, że niektórzy rolnicy dostali więcej, niektórzy dostali mniej. Ja też dokładnie tego nie będę mówił, żeby później, wiadomo, nie było jakichś tam telefonów do przedstawicieli, czy tam do firmy, że dlaczego ten dostał więcej, dlaczego ten dostał mniej. Ja też dostałem mniej niż inni rolnicy, ale nie rozdmuchuję takiego tematu. My dostaliśmy, nam zaproponowali taką cenę, na którą my się zgodziliśmy i za tą cenę wozimy. Wywieźliśmy już dwa transporty, czyli nieco ponad 40 ton. Pierwszy transport był 20 ton i 500 kilo, jak dobrze pamiętam, a dzisiaj przywiozłem 21 ton. I trzeciego transportu raczej nie będzie, bo zostanie nam tylko ta przyczepa, która została wysypana na klepisko. Nagrywam ten film tylko dlatego, żebyście po prostu pytaliście o tą cenę, męczyliście, czy w wiadomościach prywatnych na Facebooku, Czy też tak samo pytaliście w komentarzach na YouTubie, dlatego chciałem tutaj konkretnie, bez jakichś tam wstawek, bez jakichś tam pierdół oraz nagrywania 10 razy tego samego, powiedzieć wam, jak to wygląda. Jesteśmy w trakcie właśnie ustawiania maszyn i dzisiaj nie kosimy, troszkę z rana popadało, dzisiaj dzień pochmurny, kombajnów na polu nie widać, także my też dzisiaj nie będziemy wyjeżdżać. Fajnie poustawialiśmy maszyny, nasmarowaliśmy kombajn, przedmuchaliśmy go, także jest wszystko przygotowane do koszenia. I co tu mogę więcej powiedzieć? No jeżeli chodzi tutaj o jęczmień browarny, bo też były pytania, no to wiadomo, że jest to inny rodzaj w ogóle nawożenia, inne w ogóle nakłady w porównaniu do pszenicy oraz do zwykłego tutaj nawet jęczmienia. Nie uzyskujemy tutaj też nie wiadomo jakich wydajności, bo po prostu nie możemy tutaj przeazotować tego jęczmienia, żeby nie wywaliło nam białko. Dla nas i na nasze gleby jest to bardzo atrakcyjna uprawa, bardzo opłacalna. Tak jak mówię, są bardzo niskie nakłady, dużo mniejsze w porównaniu do pszenicy, już nie mówiąc o rzepaku, te nakłady są zdecydowanie, już tam nie chcę mówić o ile procent, bo w zależności tutaj od rolnika, każdy ma inne podejście do uprawiania, do gospodarzenia, dlatego też nie chciałbym tutaj wnikać albo mówić, że są to koszty o połowę mniejsze, bo każdy jakby gospodarzy inaczej. Ale u nas to bardzo fajnie wychodzi, siejemy już od kilkunastu lat, nigdy nie mieliśmy właśnie problemów z białkiem czy z parametrami. Parametrów dokładnie też Wam nie podam, bo parametrów po prostu <laughs> powiem Wam szczerze, że nie znam do dzisiaj. Znam tylko cenę i wiem, że parametry są po prostu wzorcowe, bardzo dobre, także fajnie, że ten jęczmień przeszedł. No i co, takiej ceny na jęczmień jeszcze nie było, mimo że była wojna, mimo że była pandemia, także jak na okres żniw uważam, że jest to bardzo dobra cena. Nie wiem, jaki wy macie do tego stosunek. Niskim kosztem można fajnie też uprawiać taki jęczmień. A i wydajność. O wydajności wam nie mówiłem. Skosiliśmy cały jęczmień. Dokładnie wam nie powiem, ile co do kilograma, jak to wychodziła ta wydajność, ale nie przekroczyliśmy 5 ton. Ta wydajność oscylowała do 5 ton. Jak dla nas, jak na nas to można powiedzieć słaby wynik, ale jak na tą pogodę, jak na taki okres suszowy, to powiem wam szczerze, że jest ten wynik dobry. Jesteśmy z tej wydajności zadowoleni, także na pewno nie będziemy narzekać. Cena też nam odpowiada, także z jęczmienia jesteśmy zadowoleni.
I co, w sumie skosiliśmy tylko jęczmień, bo została nam pszenica i rzepak, jeszcze nic innego nie kosiliśmy. Ale wjechaliśmy w pszenicę. Ja już ten materiał będę kończył. Nagrałem wam wstawkę z pszenicy, z tego najgorszego pola, także wrzucam już tą wstawkę teraz, a ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym filmie. I tam byliście właśnie ciekawi, jak plonowała ta pszenica na tym najgorszym kawałku, gdzie po prostu ta susza zniszczyła te pole. I zobaczycie, ile tam nakosiliśmy. W międzyczasie zatrzymaj ten film, zasubskrybuj kanał. Dużo osób, naprawdę 70% z Was oglądających to są osoby, które nie subskrybują tego kanału. Kliknij tam niżej opcję subskrybuj, będziesz dostawał bardzo dużo ciekawej, merytorycznej, <laughs> przepraszam, nie merytorycznej, bo u mnie merytorycznej wiedzy nie ma, ale będziecie dostawać taką szczerą wiedzę, co się u nas dzieje w gospodarstwie na bieżąco. Chcemy tutaj nagrywać i się z wami dzielić, co u nas się dzieje w gospodarstwie, także bardzo zachęcam też, będzie mi bardzo miło, jak będziecie komentować, udostępniać i po prostu klikać tam w polubienia tego filmu. I to by było tyle. Zobaczcie tą wstawkę z pszenicy, ja się z wami żegnam, cześć. Pewnie kojarzycie te miejsce, kojarzycie te pole. Po skończonym jęczmieniu wjechaliśmy tutaj na pszenicę, bo stwierdziliśmy, że po prostu jest sucha, już była uschnięta. Widzieliście, jak mizernie, jak to nędznie wyglądało te całe pole. No już lecimy! No i zobaczcie, dużo osób pytało, jak to plonuje, ile to sypło. No i akurat to skosiliśmy, także możecie zobaczyć. Tutaj jest hektar 91, czy tam hektar 93, niecałe 2 hektary. I zobaczcie, z 2 hektarów, chodzi mi tylko tutaj o zasławkę. Mamy pół przyczepy, można powiedzieć. Może troszkę więcej jak pół, czyli nie wiem, pszenicy tutaj wchodzi 12 ton. To mamy tutaj 6 ton, 6,5. No to macie 3 tony z hektara. Masakra. Pszenica, która potrafiła sypać prawie po 8-9 ton. Zobaczcie, sypie w takich warunkach, kiedy mamy suszę, sypie 3 tony. Dobra, lecimy, bo jeszcze mamy dużo pracy, jest około 21, a my musimy jeszcze zwalić tą pszenicę, potem dokonać przeładunku jęczmienia, bo jutro znowu lecę z transportem do Gołańczy, także to tyle odnośnie tego pola z pszenicy. Także to pewnie gdzieś tam wrzucę w film z pszenicy, ale zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało. Chciałem wam to uwiecznić, żebyście zobaczyli, bo jak zobaczycie, to uwierzycie, także mogliście zobaczyć na własne oczy, Jak żeśmy tu słabo skosili. To chyba jest nasz najgorszy wynik z ostatnich, nie wiem. Chyba pierwszy raz w historii naszego gospodarstwa mamy tak słaby wynik pszenicy. Mówię wam całkiem poważnie. Zobaczcie, nawożenie, ochrona, wszystko tak samo co każdego roku. Wszystko ta pszenica dostała, co tylko mogła. Była dbana. Jak to zawsze u Bogusia bywa, że wszystko też robi na 100%, stara się. Ale jak widzicie, czasem starania nie wystarczają. Jeżeli nie ma dobrej pogody, to możecie być najlepszymi agronomami, a i tak pogoda wszystko weryfikuje. No i tutaj zweryfikowała nam również nasze pole. Piąta klasa. Masakra. Lecimy do domu. Trzymajcie się. Cześć.